Oto sytuacja, której pozazdrościliby mi sami Państwo gucwińscy oraz Sir David Attenborough. Jestem mianowicie na wyspie Lovund, gdzie co roku dokładnie czternastego kwietnia z nadangielskich wybrzeży przylatują urocze ptaszki zwane maskonurami. Gnieździ się ich tutaj około dwustu tysięcy, choć ja, lornetując niebo, nie potrafię ich zliczyć. Co wiadomo na pewno, maskonury jedzą wyłącznie śledzie, więc ja zrobię dla Państwa potrawę ze śledzi. W tej misce mam filety z norweskich śledzi. One tutaj na tej desce już są posolone oraz popieprzone. I najpierw będę robił ciasto, w których będę je zanurzał. Ciasto składające się z mąki, jajka, piwa oraz soli. Ciasto winno być dość luźne. Oczywiście w kuchni nie będzie się aż tak bardzo Państwu dymić. <laughs> Ten srogi północny wiatr kompletnie maskonurom nie przeszkadza, natomiast jest dość uciążliwy przy używaniu mąki. Ale myślę, że jakoś sobie poradzę. Po prostu usiądę tutaj na skale, osłonię własnym ciałem miskę i będę stopniowo dolewał piwa, ciemnego piwa. Ono doda dodatkowego smaczku całości i wyrabiał ciasto. Ha, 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 ciasto jest na tyle idealne, że fruwa w powietrzu, właśnie takie winno być, niezbyt gęste. Można teraz zacząć przygotowywać śledzie. One są już, jak powiedziałem, posolone i popieprzone, ale będę jeszcze każdy filet śledziowy smarował odrobiną musztardy, po czym będę nurzał go w cieście i smażył. O tak. Sporo musztardy, taka w starym stylu, gruboziarnista, z kawałkami gorczycy. No i po prostu nic prostszego, proszę spojrzeć. Teraz biorę taki filet, zanurzam w cieście. O tak. I wędruję na rozgrzany olej. Pięknie się smaży. Co roku na tę niewielką wysepkę, na której normalnie mieszka około czterystu osób, przyjeżdżają tysiące, by obserwować te śmieszne ptaki. Być może chodzi o to, że maskonury są wierne do końca swoim partnerom, a w dzisiejszych czasach naprawdę trudno zobaczyć zdecydowanie monogamiczne stworzenia.
Chodźmy czem prędzej zobaczyć, co się dzieje na patelni, bo intuicja mi podpowiada, że należy zdjąć teraz już ryby. Tak jest, obsmażone z obu stron, naprawdę złociutkie, a ponieważ były smażone w głębokim tłuszczu, więc dobrze jest je teraz wyłączyć, wyłożyć na papierowy ręcznik. Niech one sobie tutaj obciekają, a ja będę teraz robił arcyprosty sos, mianowicie mieszał śmietanę razem z musztardą. To jest śmietana, kwaśna, niezwykle gęsta, wytrzepuję resztki chrobotka reniferowego z miseczki i teraz do tego dodaję musztardę i wszystko będę razem mieszał. Mm. Całość jest gotowa. Te śledzie są naprawdę niezwykle przyjemne. Sos arcyprosty, nic, tylko śmietana i gruboziarnista musztarda. Jeszcze plasterek cytryny. Trzeba oczywiście skandynawskim zwyczajem wszystko udekorować ładnie koperkiem. No i trzymać ten koperek, żeby nie pofrunął. A proszę Państwa, Państwo maskonury widzieli wyłącznie z daleka. Tak oto wyglądają te ptaszki z bardzo bliska. Drodzy Państwo, pora się żegnać, ale mam nadzieję, że to miejsce jest na tyle spektakularne, widok na cały Nusfjord, że rozstaną się Państwo ze mną z mniejszym bólem. Na końcu e, chciałbym tylko dodać, że choć z przekonań klimatycznych oraz temperamentu jestem zdecydowanym południowcem, e, to każdemu życzę tak wspaniałych podróży, jaką właśnie po dalekiej północy odbywam. Dziękuję bardzo, kłaniam się nisko. Do widzenia.